Witamy w 10. odcinku Akademii KD Max i zapraszamy do projektowania razem z nami. Dzisiaj w projekcie otwartej kuchni zajmiemy się dopasowaniem tekstury.
Sweet little Cherry got her hands in her pockets and she's heading for a downtown.
Aby dopasować nadane w poprzednim odcinku tekstury, należy wybrać opcję Render, a następnie opcję Dopasowanie tekstury.
Yeah, and the high-heeled boots with the straps hung low and her head hanging down in shame. Oh, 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 oh.
Po wybraniu tekstury możemy ją edytować.
Wolves all dress up just like sheep and they go and
KD Max pozwala na zmianę orientacji oraz ilości tekstury, a także na zrobienie jej odbicia lustrzanego względem określonej osi. Używając opcji Grupa możemy połączyć dwie lub więcej powierzchni.
You'll see, yeah, I'm tempted by the cherry tree. Sweet little Cherry got a switchblade Jimmy come to take her down and
Teraz zajmiemy się nadaniem tekstury blatowi. Na początku klikamy opcję Edycja powierzchni, a następnie Odłącz powierzchnię w celu dopasowania tekstury do każdej części blatu.
her body wasn't
Następnie wskazujemy wybraną powierzchnię i przy wykorzystaniu opcji Edycja materiału nadajemy teksturę blatowi. Klikamy opcję Wybierz i zaznaczamy materiał, który jest nadany szafkom. Używamy opcji Zastosuj, aby skopiować go na blat.
dogs and backseat hogs and down onto her knees.
Ostatnim krokiem będzie dopasowanie nadanej przez nas tekstury.
Yeah, I am tempted, I am weak. Yes, I'm too weak to try to speak, oh no. Yeah, I am tempted,
Na koniec dostosujemy teksturę na podłodze.
ashamed and I'm to blame, oh no. You'll see, yeah, I'm tempted by the cherry tree.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejną lekcję w Akademii KD Max. W następnym odcinku pokażemy możliwości edytora materiałów. Do zobaczenia!